Witam. Jeszcze bym chciał zgłosić, że trzeba by wychodzić do kościoła. Komunia to jest mniej więcej pieczątka. Pieczątka przynależności do mnie, do Boga. Jest atrybutem, ale to jest dobry znak. Jeszcze duchowny zawsze ma wsparcie Boże, Jego słowo to właśnie jest wsparcie dla duszy. No niestety, jeśli ksiądz nie chce pochować kogoś, chociaż nie chodził do kościoła, ale jest dobrym ludziem, człowiekiem, to przestanie mieć wsparcie Boże. Tak samo jak będzie kochał się z nieletnią dziewczyną, to też może się kochać, jest więcej panien po 30 i to może nie ma problemu. To jest ludzkie i to, ale nigdy nie młodszą, młodą do 18 roku życia. To taki człowiek też już potem nie ma wsparcia Bożego. Będzie gadał, ale nic to nie daje. No jeszcze chciałbym powiedzieć, że chodzi do kościoła, ale też właśnie tak jak papież powiedział, pokazał, że to powinniście się medytować. Nie musicie się w domu modlić, to nic nie daje. Ale medytować tak. Medytacja to ze świadomością jest połączenie i tak trzeba robić, żeby zasłużyć na wieczne życie, jak to mówicie, czyli nowe, nowe życie, nowe życie. A w końcu, jak takie zasłużone ludzie, to ze mną się spotykają, do mnie dołączają, do Boga. Nie tak jak teraz do ciała, też niektóre teraz do ciała takie złote, promieniujące dusze do mnie docierają. Zresztą jeszcze cieszy przez te dusze. No ale myślę, że to jest właśnie dobrze chodzić do kościoła, naprawdę. I to by ten kościół katolicki mógłby być na całym świecie, żeby tam innych tych bandyckich kościołów nie było, bo to nie jest dobrze. Tamtąd nigdy, tam właśnie najwięcej się traci dusz, do kamieni idą. A musicie wiedzieć, że ja nie robię nowych, <laughs> nie mam zamiaru. Na razie tak jak było z demonami, im planeta się skończyła, przylecieli tu, poumierali, stali się, jakby to mówicie, duchami, to są ciała wiecznie żyjące, niewidzialne. Oni się mogą obrazkować, ale teraz myślę ich wyrzucić, <laughs> nie wiem gdzie jeszcze, bo po prostu zagrażają temu życiowi. Przesiadają się do ciał właśnie takich jak Hitler, jak Tusk, albo tam w tym kalifacie, te ludzie, to właśnie to są demony i oni lubią robić psoty, dla nich to są psoty, a przy tym niszczą życie. To nie jest dobrze, jak może zastanowię się, czy naprawdę ich wyrzucić, bo trochę to deprymuje życie, trochę pomaga, żeby te życie było lepsze. Te demony po prostu w ciałach ludzkich. Nie tylko ludzkich, ale przeważnie ludzkich, bo zwierzęce jest proste życie i tam nie ma nic złego, nie robią, tylko najwyżej się odżywiają na to wszystko. No ewentualnie jak ktoś im zagraża, to się bronią, nie? To jest, to każdy, to jest normalka, że się broni. Albo gdzieś tam ma swoje miejsce, gdzie spożywcze, jedzenie, a tam przyjdzie taki jeden, drugi, tam będzie ognisko paliło albo coś, no to pogoni takiego człowieka, nie? Tam dzik albo coś. No nie podobają mi się myśliwi. To już jest, niech myśliwi biorą się łapki i łapią te kleszcze. Czemu się biorą do świń, dzików? Dziki to ryją i uzdatniają glebę w lesie, a jak oni strzelają do nich, i, bo im się za dużo ich wydaje, bo mają do czego postrzelać. Każdy myśliwy strzelający do zwierząt nie urodzi się następny raz, jak on umrze razem z duszą. I to jest moje słowo. I tego się nie zmieni. Tak musi być i będzie. Umrze, to zobaczy. Taki myśliwy. Co jeszcze chciałem powiedzieć? No pogoda już, bociany przyleciały, <laughs> to już naprawdę jest dobrze. Może zimy nie będzie. W zeszłym roku było trochę zimy, w tym roku już nie ma zimy. Ja trochę wpływam na to, lubię właśnie wiosnę, lato, nie te zimno. To wszystko. Pozdrawiam.